Witajcie, młode wilki. 19:42 jest, wyjeżdżamy teraz z Koszalinka. Dzień jest dzisiaj 12. 12 kwiecień dokładnie. Poruszamy się w tej chwili, może tutaj mogę coś będzie było troszkę lepiej. Aczkolwiek i tak do bani. Muszę uchwyt kupić, bo to jest nie robota. Więc i tak, jedziemy. Dzisiaj właśnie w niedzielę wyjeżdżamy. Może jednak tak o, wezmę. Czyli jeszcze raz. Witajcie, młode wilki. Niedziela, 12 kwiecień, 19:45. Wyjeżdżamy z Koszalina, dosłownie jesteśmy, nie wiem, z 10-5 km od Koszalina już. Kierujemy się na Kołbaskowo, na dziewiątkę, później do czwórki i tam pewnie gdzieś na czwórce pauzę. I co? Jedziemy do Francji. Bliska Francja, koło Metz, do Metz i koło Miluzy, druga zrzutka. Dwie łódki do Metz, jedna koło Miluzy. Tak to będzie wyglądało. Kontynuujemy tą trasę, co zaczęliśmy z Dawidem, co jechał ze mną tam załadować się. No i niestety on już też będzie wyjeżdżał jutro, czy tam nie wiem kiedy. No a my musimy tutaj popracować. Jak się rozładuje, nie wiem, czy będziemy jechać do Portugalii, czy z powrotem. Po prostu tego jeszcze nie wiem. Może być, że dadzą Portugalię, aczkolwiek wolałbym do domu wrócić. No bo jednak nie jestem przygotowany, żeby jechać na Portugalię. No nic nie mówili mi. Także mam nadzieję, że będzie powrót na bazę normalnie i elegancko. Na razie wszystkie weekendy jestem w domu. Także fajnie. Pasuje. Do rozładunku tego drugiego mamy z domu miałem 1400 tam z kawałkiem. Aktualnie 1300 z kawałkiem. Tam 60 chyba.
I sobie jedziemy, no. 8-7 ustawię i jedziemy, nie ma tutaj co. No tutaj tak to wygląda. Tutaj widzicie te wszystkie wiatole. No nie ma, babci sranie się skończyło. Trzeba niestety jechać. Niestety trzeba jechać. Na busiku pewnie już bym dawno poszedł spać, no co najmniej. Jak w nocy jechałem, no to nie było problemu, żeby sobie stanąć, przespać się. Rzadko jeździłem w nocy, ale jak jeździłem, no to spanie łapało w kimo. Człowiek się przespał. Inna jazda była. No tutaj trochę jest inaczej. Tachograf trochę inaczej. No dzisiaj mi zależy, żeby podjechać trochę dalej. Mógłbym już stanąć, no ale zależy mi właśnie, tak jak mówię, żeby pojechać dalej, żeby na mniej kilometrów na jutro zostało. Więc tak to wygląda, kurde. Człowiek już by chciał iść spać. A tu nie ma, trzeba drive'ować. Trzeba jechać, kilometry robić, nie ma to tamto. Tak to jest. I tak to jest, tak to leciało. O ja mam wyjechane z drugiej szychty prawie że 2 godziny. Czyli jeszcze tak z półtorej godziny można pociągnąć. Nie ma co jechać na 4,5, wcześniej stanę i starczy. Tak to akurat tak z 600 kilometrów zostanie na jutro. I tak może być.
A 480 wjechałem, proszę Państwa. Trochę się nawajchowałem pod te góry, tam na piątce, czwórce. No i lecimy, lecimy. Trochę zmieniłem jednak trasę, pojadę przez Luksemburg. Ciupkę więcej kilometrów jedzie. Na Luksemburgu zatankuję się i będziemy jechać dalej. No i zaraz pauza w sumie za ile? Za równą godzinkę. Znaczy tak pewnie wcześniej, nawet za jakieś 30-40 minut będziemy szukać parkingu. Więc tak to będzie wyglądało. Jedzie się jak jedzie, ciepło, znaczy no tak 15 stopni jest. Trochę zachmurzone niebo, ale nie jest źle, jest fajnie. Ształów jeszcze żadnych nie było, o dziwo. Godzina 16. Elegancja Francja, no.
Za kilometr trzymaj się lewej strony. Za 300 metrów trzymaj się lewej strony.
Może będzie Portugalia, młody wilki, Portugalia. Ma potwierdzić dziś, jutro. No jutro dwie zrzutki, no i ewentualnie na Portugalię byśmy kierowali się, to na piątek byśmy ładowali Portugalię. Nice. Dzień dobry. Zaraz ruszam z pauzy, dosłownie za 2 minuty. Później wam opowiem wczorajszy wieczór, jak szukałem parkingu. Tutaj, gdzie teraz aktualnie w tym miejscu stoję, to napierdzieliłem się kierownicą. Na ostatnie minuty kolega mi tu pomógł z busa. I jakoś się tutaj wkleiłem ciasno jak cholera, ale później wam opowiem. Jak się rozładuję i będę jechał do drugiego miejsca, to wam powiem. Także tak, tutaj tylko tam przy samym płot, murku, o murku, jest murek. Tutaj przede mną ciężarówka stała, tam stała.
No dobra. 11 godzin, jeszcze minutka. Dobra, wyjeżdżamy od dealera, tam jest jego biuro. Tam musiałem wjechać przodem, potem cofać, odpiąć przyczepę, żeby pod ten dźwig się umiejscowić. Rozładowali, ruszamy na następną zrzutkę. 240 km. Bajo. Więc o co mi się rozchodziło dzisiaj rano? Wyobraźcie sobie sytuację. Wieczór, godzina, czekaj, ta 22. Wszystko pięknie, elegancko, zjeżdżam na parking. Tak już miałem wyjechane z 3:40. Wjeżdżam na parking, to standardowo. To było w Luksemburgu, już we Francji. W Luksemburgu zalałem, zatankowałem się i poleciałem dalej, nie? No i wjechałem na parking. Wszystkie rajki zajęte, oprócz patrzę jedną. Chcę w nią wjechać, a tam busik polski stoi. No mówię, nie no, kurde. Idę do niego, ale paczka nie było, chyba spał. Tak mi się wydaje. No do czego ja zmierzam? No do tego, żeby te rajki zostawiać wolne. Też jeździłem busem. Młode wilki, ci co jeżdżą busami, też jeździłem busami. I nigdy nie stawałem na rajce, no chyba że weekend był, 2-3 busy wlazły w rajkę, to co innego. Ale tutaj kurwa po środku stanął, jak pan. A dodam, że dla osobówek wolne były. Tak żeby busem stanąć, tak jak ja zawsze stawałem, bynajmniej. No i dupa zbita i musiałem jechać. Pojechałem na następny. O, i kiedyś dodałem zdjęcie na Facebooka, że stałem za dupami ciężarówek. A pisali mi, czemu nie w rajce? No właśnie dlatego nie w rajce, bo później ktoś przyjedzie w nocy i kurde nie ma gdzie stanąć i klnie. Ja też klnąłem, kurwa. Jakby mi się już czas kończył, no to byłaby jazda. No ale ja zawsze wieczorem godzinę wcześniej już zaczynam, no nawet półtorej. Jak na spokojnie, to już od półtorej godziny wcześniej. Kurwa, znowu jakiś Niemiec zasrany. Blokuje za kartę. No to pojechałem na następny. Następny to już tak był zabity, że jazda. Jedno miejsce było, prawdopodobnie ktoś wcześniej wyjechał. Obok busik stał, o tam gdzie właśnie stałem. Busik stał. I kolega mi pomógł wjechać w tę szparkę.
No i tam już mi czas bił, nie? No mogłem jechać na dychę, w razie czego miałem tam półtorej, niecałej godziny do dychy. Także mogłem tam zrobić 31 minut, bo wcześniej zrobiłem 16. I bym jakoś jeszcze tam podleciał gdzieś. 7 km stamtąd miałem do rozładunku, nie? Także bym gdzieś szukał. Takie było koło ratunkowe w razie czego. No ale jak zaparkowałem, zostało mi 6 minut. A jak tam przyjechałem, miałem 4 chyba 10. No to tam za 20 minut, kurde, prawie że parkowałem. No 15 minut, no bo trzeba było do przodu, później przy samej naczepie, co przede mną stał, złamać się tam, o, nakręciłem się kierownicą trochę. Bo musiałem jeszcze przejazd musiał być, bo tam wjechać to tam dupa. Ale kurde, przejazd jeszcze musiał być. No i był. Wjechałem, kolega mi pomógł z busa. Busik. Ja rozumiem, wiem, rozmawiałem z chłopakami nieraz, kurwa. Jak jeździłem busem, mówili, to też ciężarówka, tu on pauzę robi, ja wiem, ja wszystko wiem. Ale to i tak nie zmienia faktu, że przyjechałem. Wkurwiłem się tylko, bo no jakbym do niego jakby siedział na dole, to bym zagadał, czy by dałoby radę, no. Jak były busiarz z busiarzem, no. Może by coś tam przestawił, ja bym to tam wjechał. A idealna rajeczka. O jest. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? A w Luksemburgu wyobraźcie sobie, jak tam zatankowałem się, była jedna rajeczka wolna. Ale mówię, nie no jadę, jadę, bo jeszcze 100 kilometrów to podlecę jeszcze, to jest 50 co najmniej. No i chuj. Dobrze, że znalazłem, bo jakbym nie znalazł, dopiero byłaby jazda na maksa. Jedziemy sobie nacjonalką 57 darmową. Oczywiście mogę jechać płatnymi, ale no nie ma najmniejszego w tym momencie sensu. Jak będziemy jechać na Portugalię, bo jest taka możliwość, dzisiaj się potwierdzi, to tutaj mam takie urządzenie. No i to będzie naliczać wszystkie bramki. Witajcie, młode wilki z nacjonalki numer 70. Proszę Państwa, jedziemy do Portugalii. I tutaj jest skrót nacjonalką, już jak wtedy byłem na podwójnej obsadzie, to nią właśnie jechaliśmy. To jest taki kurde skrót, że nie trzeba jechać dookoła. I tutaj tak jedziemy na Vinci, coś takiego, Vinci.
Później na autostradę normalnie wjeżdżamy i autostradą tniemy. Dzisiaj jest wtorek, w piątek załadunek. Dokąd? Dokąd myślicie? Macie 5 sekund, dokąd ja będę to ładował. 1, 2, 3, 4, 5. Kto zgadnie, niech napisze. Do Italii. Do Italiano będę jechał. 3 łódki, 2 zrzutki. Taka to sytuacja. Taka to sytuacja. Lazurowym wybrzeżem będziemy cisnąć. Lazurowym wybrzeżem. Elegancko. Podoba mi się. Słońce, ciepło dzisiaj, kurde. Na tą chwilę jest 19:30, mi pokazuje 21 stopni jak jadę. To prawie, że 21 stopni w cień jest. A w dzień było tak gorąco. Tak gorąco było. Ile też mamy jazdy? Może 3 godziny, jeszcze półtorej godziny. No dobrze, dobrze. Coś Hiszpan powoli jedzie, kurde, i to tak. Jak wtedy byłem w Hiszpanii, Portugalia, Francja, to widziałem, oni lubią deptać ostro. Ten coś, a bo tam przed nim pewnie jedzie. Coś tam widzę. No drugą zrzutkę zrobiłem. Kurde, brakuje mi takiej kamery właśnie typu GoPro albo te Sony, takie Sony chcę kupić. Pokażę wam, nie wiem, może teraz wam wkleję taki ten podgląd, jak ja mam kamerę. A jak już będę miał taką kamerę, to ja dopiero będę mógł kręcić tak jak ja chcę, bo z tym moim aparatem to siara wychodzi, że tak powiem, siara. No i będę kręcił wtedy, tak myślę. O, siemka, siemka dnia, który to dzisiaj jest? 15 kwiecień, szok. 15 kwiecień, 8:35. Zaraz sobie ruszamy. Zaraz sobie ruszamy. Powiem wam, wczoraj Wczoraj mi się skończył, jak z nacjonalki zjeżdżałem. Tam był taka zatoczka z tym telefonem, co tam jak się samochód zepsuje, to można zadzwonić. Tym SOS. Tam stanąłem, musiałem 45 pauzy zrobić, bo miałem 33 minuty. No mogłem na dychę jechać, ale wtedy bym jedenastki nie wykręcił, tylko dziewiątkę, bo by mi się skończyło i się zmieściłem. Dokładnie miałem 8:45, 15 minut. Tutaj przyjechałem, na płatną wjechałem, bramki. Stamtąd miałem 19 km, ale na tamtym czasie bym nie zdążył. Bo jechałem 18 minut tu, a miałem 11 minut. Tam jak stanąłem, to 4:19. Kilka minut, a kurde, w plecy godzina. 46 minut stałem. No i dzisiaj jedziemy 71 na nacjonalki do N10, tam przez Bordeaux przelecimy. Później tą Portugalką. O, nie będzie zła. Trasa nie będzie zła. Widoki może będą, bo tam jak jechałem, to w nocy jechałem. Za bardzo nie wiedziałem. Dzisiaj jest 15, rozpoczęcie. Rozpoczęcie. Mamy 49,50. 4 minuty, 8. 8 i tam zaraz wpiszemy 8 ile. Dzisiaj plan jest następujący. Lecimy na 10 godzin. Jak najdalej, żeby pojechać w Hiszpanii. W Hiszpanii. Proszę ja was, młode wilki, uczcie się. Niekoniecznie ode mnie. 70. Będziemy tankować za 100 coś kilometrów. Tak, za 128 kilometrów na AS 24. Ostatnim razem w Luksemburgu. Jak tankowałem, to mi karta nie przeszła, także zobaczymy, czy przejdzie. Jak nie, no to będziemy UTą. Później NSN 145, tak, tak. Się zgadza wszystko. N47 też się wszystko zgadza. Więc też będziemy ta. No to już sporo landówki będzie, znaczy tej nacjonalki.
Później na A10. Patrzę, ile do granicy. Na Toulouse, na San Sebastian. Droga płatna. 590. No to dzisiaj wejdziemy raczej. Jeżeli się musimy. Jeszcze 4 minutki. Krótkawkę spiję. No i wracając, tutaj przyjechałem też, kurde, miałem dylemat, bo tam jak stałem na tym ala zatoczce, to Polak przede mną stał i on już tam pauzę robił. I miałem właśnie dylemat, czy tam też zostać, bo tam z jednego pasa się zrobiły dwa na tej nacjonalce i właśnie ta zatoczka. Także tam było w miarę bezpiecznie, żeby tam stać. No ale tak, no nie, mówię, no nie, no nie, po prostu nie. No i mówię, jadę w takim razie, tu znalazłem parking, bo w ogóle nawigacja mnie puszczała trochę inaczej. Płatnymi wszystko, aczkolwiek pojechałem tak jak jechałem z tym kolegą trochę. I ten, no i tutaj przyjechałem, duży parking, dużo rajek wolnych. Nie to co u Niemca, także pięknie. Jeszcze sobie mogłem wybierać rajki, czy z tej strony, czy z tej, czy bliżej autostrady, czy dalej. Tak powinno być, nie? No dobra. Jeszcze 2 minuty, 2 minuty! Oh! No tutaj zaraz będziemy zjeżdżać na górę, czy jakoś nie będę. Obraziłem się. Gueret, a jak potem ich tak to nie wiem. Szyba normalnie jest piękna. Piękna. Idzie lato. Znaczy tutaj już w zasadzie jest lato, bo tutaj było tak gorąco, że aż... O, na takiej zatoczce tutaj, jak widzicie, tam właśnie stałem na 45 minut.
Zjedź z autostrady za kilometr.
No. Ładnie, ładnie, fajnie, ładnie, elegancko. W Hiszpanii trochę będzie trzeba powajchować, na tych górkach pokażę wam. Przepraszam. Niestety.
Zjedź z autostrady za 300 metrów.
Chociaż pusty to mniej problemu. A, to jeszcze na te aż A714.
Przekroczyłeś dozwoloną. Jedź ponad 100 kilometry.
Czekajcie, to nie przyjebać nigdzie. Dawaj, pikaj. Widzieliście? Pyk i poszedł, tylko to jest tak ciasno, że to ja nie wiem. My tu tak jechaliśmy w gabarycie, no to wszystkie te bramki z prawej strony, tam gdzie jest najszerzej, nie? Masakra. No i jedziemy sobie teraz bezpłatną. No generalnie jeszcze na dzisiaj, znaczy na dzisiaj, na do celu mamy gdzieś z 1300 km, 1400. Później wam powiem. No i zobaczcie, to jest bezpłatna nacjonalka. Czym się różni od autostrady? No tym, że jest bezpłatna. <laughs> No. No i tak można jechać, nie? 9 zł i lecimy, no co? Nic innego nie zostaje. Jak tylko ciągnąć na pustaka. I do Italii. No i na razie nic nie ma, to nie będę nagrywał. Ale łogień za 114 km będziemy tankować.